Nowość od WIBO, czyli Line Lock, nowa konturówka do ust. Nie widziałam za bardzo u nikogo testów, dosłownie widziałam jeden filmik, więc nagrywamy. Kupiłam ją wczoraj w Rossmannie, aktualnie jest na promocji, występuje w 5 różnych kolorach, z czego ja zdecydowałam się na numer 4. Niestety, ale w moim Rossmannie nie było testerów tych akurat produktów, więc sugerowałam się tym, co jest w internecie, a za bardzo nawet nie znalazłam tam swatchy, a wiadomo, że grafika w ogóle nie odpowiada temu, jak wygląda kolor na żywo. Testowałam ją wczoraj na ręce, na swatchu, trzymała się naprawdę bardzo mocno i zobaczymy, jak będzie wyglądała na ustach i jak będzie się przede wszystkim trzymała. Tak się prezentuje, jest zakończona właśnie taką końcówką i jest w sumie taki jak właśnie pisak, marker, trochę właśnie lakier na ustach. Zobaczymy i testujemy. Jest to, tak jak mówiłam, odcień 4, który wpada w takie różowe tony, bo najbardziej go chciałam. Reszta kolorów to takie nudziaki, brązy, które również mnie interesują, ale obawiam się, że będą one mocno wpadały w ciepłe tony, czego bym chciała uniknąć, więc poczekam, aż pojawi się więcej testów tego produktu i być może wtedy bardziej wpadnie mi w oko jakiś kolor inny, oprócz tego, który mam. Nakładamy na usta. Tak to się prezentuje jako konturówka, natomiast ja chcę to nałożyć na całe usta, bo nie chcę mieć tak odciętej linii, chociaż jak widzicie tutaj na dole udało mi się mniej więcej zrobić z tego takie ombre, powiedzmy. W środku jest taka kuleczka i polecam to wstrząsnąć przed użyciem. I generalnie bardzo łatwo się pracuje z tym produktem. Nie rozlewa się też poza kontur ust, więc to jest jak najbardziej na plus, bo to bardzo szybko zastyga. Nie jest też jakieś tępe w używaniu i nie potyka się tak na ustach, więc naprawdę ok, jeżeli chodzi o nakładanie tego. I wypełnię sobie ten kontur, bo akurat ja chcę to przetestować w ten sposób. I tak to się prezentuje po nałożeniu na całe usta i uważam, że wygląda to bardzo ładnie, mimo że jest to konturówka, ja będę to traktowała jako taką trochę kredkę, pomadkę, bo tak lubię, mam inne produkty właśnie typu marker, które też nakładam na całe usta i dla mnie to jest git. Jeżeli to będzie tak trwałe jak wczoraj na ręce, to będę bardzo, bardzo z tego zadowolona. No i tak to się prezentuje, generalnie bardzo szybko to zastyga. Troszeczkę jeszcze na ustach mi się klei, zaraz zobaczymy, czy zniknie ten efekt. Natomiast postaram się to odbić na ręce i zobaczymy, czy się odbija. Nie, nie odbija się, więc tak jak mówię, bardzo ładnie i szybko zastygło. To uczucie klejenia, tak jak mówiłam, już przeszło, też może przez odbicie na ręce się tak stało, ale na ten moment jest naprawdę bardzo komfortowe i będę Wam update'ować w ciągu dnia, jak to będzie mi schodziło, jak się będzie zjadało, czy to będzie wyglądało ładnie, czy nie i ile mi wytrzyma rzeczywiście w ciągu dnia. Postaram się w ogóle to zmontować jeszcze tego samego dnia, bo chcę, żebyście mieli testy na świeżo.
Nagram Wam jeszcze, jak wygląda ten kolorek bardziej w świetle dziennym, ponieważ stoję pod oknem i wygląda jeszcze lepiej chyba niż wtedy. Przejrzałam właśnie, jak to wygląda na nagraniu i wygląda to moim zdaniem bardzo dobrze.
Jest 18:50, więc minęło troszeczkę czasu i prezentuje się to w ten sposób. O ile mówię, nie wygląda to źle, natomiast patrzcie. Widać, że się to zjadło, natomiast w dalszym ciągu jest to widoczne na ustach. Przez ten czas piłam i jadłam. Nie takie tłuste jedzenie, ale mimo wszystko jadłam.
I prezentuje się to w ten sposób. Dla mnie jest to do przyjęcia, najprawdopodobniej jest to do wygodnego poprawienia, nie jest to niekomfortowe. Oczywiście wiadomo, jest to nazwane konturówką i podejrzewam, że gdybym to nałożyła tak jak konturówkę, to oczywiście to zjedzenie by nie wystąpiło i mogłaby wyglądać dalej ok. I wtedy tylko nakładamy jakąś pomadkę nawilżającą, błyszczyk czy cokolwiek, więc wtedy jak najbardziej jest to do poprawienia. Natomiast tak jak wspominałam, ja chciałabym korzystać z tego jako z trwałej pomadki, dlatego w moim przypadku wygląda to tak, jak wygląda, ale myślę, że jako konturówka naprawdę świetnie zdaje egzamin i myślę, że też ją przetestuję kiedyś w taki sposób, natomiast tak jak mówię, dla mnie to trwała pomadka. Regularna cena tej konturówki to 29,99, co uważam, że jest sporo, jeśli chodzi o markę drogeryjną, natomiast aktualnie w promocji jest za 18 zł i tutaj już uważam, że naprawdę warto. Tak jak wspomniałam wcześniej, będę śledziła testy innych kolorków i być może zdecyduję się na jeszcze jakiś inny. Mały update o godzinie 21:21 i wygląda to w ten sposób. Jak widzicie, zjadło się jeszcze bardziej, natomiast ja też również jadłam i generalnie trochę te usta skubałam niestety, natomiast wygląda to w ten sposób, więc dalej podtrzymuję, że jako konturówka mur beton, natomiast jako pomadka na całe usta, no niestety nie, ale wiecie, to jest nazwane konturówką, to jest konturówka i ma pełnić taką funkcję i uważam, że w tej roli sprawdza się świetnie. Dajcie znać, co myślicie i czy zainteresował Was ten produkt. Pa!